Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Słuchajcie, dalej jest pierwszy dzień, ale tym razem jesteśmy w nocy. Mamy po godzinie dwudziestej trzeciej, już tak bliżej dwunastej. My jesteśmy na nocnych okoniach. Chcemy zobaczyć, czy w ogóle te ryby będą reagowały w ciągu nocy, bo w ciągu dnia reagowały niesamowicie. Także ja już nie przedłużam, zapraszam do materiału, zostaw łapę w górę, zostaw subskrypcję i jeśli masz pytania, to zapraszam do komentarzy. Dzięki i lecimy. To jest taka przynętka od Lucky Bites. Zobaczymy, sprawdzimy sobie. To taka płoteczka. Tu właśnie krąpikowate rzeczy, płotkowate się sprawdzały. No, zobaczymy. dwa do zera dla cykady. Albo kapota. <laughs> Jesteś w teamie kapota, więc to wszystko możliwe. <laughs> Ale kapociak. Ajajaj. Kurde, ale są, co? Trzeba je jakoś panowie przekonać. No. O, kierownik imprezy coś niesie. <laughs> Pewnie. Zdrówko. O, dziękuję. O, przepychota.
Nie, zobacz.
To samo, nie? Skubany. Ja pierdziel. Benek przed chwilą wyjął czterdzieści pięć, więc mamy nowy rekord jakby teamu, powiedzmy. Łukasz ma czterdzieści trzy, mówi. Także idziemy. Już, panie Łukaszu, pędzę. Co? A, i super. Ale normalnie walnął, czy tak? A, no i zajebiście.
A wiesz co miałem krzaczek?
Aha.
Krzaczek, jest tak jak Adam mówi, wyskoczył mi krzaczek i nagle takie.
Tak. Tak jak Adam mówił, no. Bum, bum. Pokaż te P B twoje.
Dobra.
Ależ piękne. Dobra, dawaj, fotę robimy.
Nie jest to duża ryba, ale jest to P B.
Ale jest, ale jest ładna, kurde. Pewnie.
Patrz, ale zobacz, ma, widzisz, czerwony brzuch.
Mama, o, one coś jedzą, tylko nie wiem co, kurde, nie?
Pomarańczowy brzuszek taki. A widzisz, patrz. To nie jest normalny brzuch taki, wiesz.
Tak, no. Tak, tak, no.
Chyba, to samo. Ale chyba mniejszy. Chyba mniejszy.
No jak w to walą, to trzeba, Adam.
O, ja też mam.
<laughs> Dublecik, kur.
I też mi wyszedł z krzaków.
Dublecik, proszę bardzo.
Ja też tak ostatnio miałem mały.
O ty.
Też ładny.
Dobry. Dawaj, to i twojego wezmę.
O Jezu.
Weź, nawet nie będę tego do podbierania.
Ja tego nie pokazuję nawet.
Ale nie.
O, powiem wam, że jeśli chodzi o mnie, to jest tragedia. <laughs> Takie, takie baty dzisiaj od chłopaków zbieram. To za wczoraj się mszczą. Jakby, nie?
Ile ona utrzyma piętnastka?
Co?
Ile ona utrzyma piętnastka?
Nie słyszę?
Ile ona utrzyma
A chuj wie, czterdziestaki ciągnę. <laughs>
No masz.
Tak, tak. No. Troszkę za wolno chyba prowadziłem jednak. I dłuższe pauzy trzeba robić. Właśnie. O tym mówię, no. Dłuższa pauza, szybsze prowadzenie i są okonie, nie? A ten mniejszy jest na pewno. No ale też nie jest jakiś mały, nie? Ale one to wpierdzielają, zobaczcie. Zassane w same kule. Piękny jesteś, przyjacielu. No.
Zostawiłem na dnie.
Stary, ja to samo. Ja w ogóle cały dzień... O, fajny. Ja w ogóle cały, cały wieczór widzę, że za wolno, za wolno prowadziłem i trzeba stopa robić.
No, ja tu na dnie zostawiłem, nie? Bo coś tam...
No, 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 no.
Ty coś powiedziałeś o tym podbieraku, że trzeba drugi, nie?
Ta, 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 no.
Ja się odwracam, wiesz, podciągam, no on siedzi, no nie?
Mhm, mhm.
Duży?
No chyba spory.
Spory, no.
No dobra, dobry knur, no. O, zajebiście, dzięki. Takie pod cztery dyszki, myślę. trzydzieści jeden. Adam, wrzucimy do, do twojego, dobra?
No. Jak dasz radę?
Stay in school, kids.
Mały chyba. Nie wiem. No może nie taki maluszek, ale kaban to też nie jest. Na troszkę innej miejscówce. Chłopaki tam zostali. A ja tu sobie wbiłem, żeby spróbować. No i proszę. To jest pierwszy garbi. Taki garbusek. Śliczna rybka. Jest kolejny. No, ten chyba ładniejszy. Aż taki przyjemniaczek. O, może być dobry. Walnął ładnie z podbicia. Ledwo, ledwo wpięty. Samą buźkę. Zaraz walnął i powtórzył. Wariat, ale mały też, kurde no. Co? Podobne rozmiarki. Hopa, topa, ti podbicie i tak całe życie. Nie łowię teraz z chłopakami, można powiedzieć, że celowo. No i tam się bawią, jakieś czterdziestaki wyjeżdżają. Kurde, ale wydaje mi się, żeby przechytrzyć jakiegoś czterdzieści osiem, siedem, to trzeba troszkę chyba w innym miejscu szukać. Takie mam wrażenie. Chciałbym złowić tego dużego naprawdę okonia. <laughs> Wiem, że to jest raptem pięć centymetrów różnicy czy coś. O, masz spadł! Co za frajer! No nie. Nie, w dupę. Mógł być fajny, no. Muszę troszkę wyżej ją prowadzić. O, też zajebałem znowu, no. Sto, stanęły tu. Nie było ich tu jakby wcześniej. Tak. Patrz, spadł znowu, no. Kurde.
No właśnie, przed chwilą z Łukaszem rozmawiałem. Rybki im tam siadły, ale generalnie Benek cztery pięć, cztery pięć jednego za dupkę. <laughs> No i ja tam cztery cztery, no jakieś wiadomo mniejsze rybki, nie? Także no podziało im się tam, fajnie, no. Kurwa, spadł. Znowu spadek niestety. No, także nocka zakończona, idziemy na śniadanie. No i wracamy, no co mamy powiedzieć. Znowu wracamy, zjemy sobie coś, odpoczniemy troszeczkę i z powrotem nad wodę. Także wróciliśmy do hotelu, troszkę odpoczęliśmy, zjedliśmy coś, zregenerowaliśmy się i wróciliśmy nad wodę. Pierwsza rybka już wyjechała, coś. Cyk, taki okonek. Walnął nam w gumeczkę. Nasz sympatyczny przyjaciel. O, pokaż ten kapturek. O, już, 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 już. Coś tam się dzieje, ale widać, że te ryby są dalej niechętne, ale pomalutku, pomalutku kombinujemy. Także zapraszam Was do materiału tak naprawdę z drugiego dnia łowienia i polecam zostawić łapę w górę, zostawić suba, żeby być na bieżąco. Zapraszam, siemano, hej. A k***a, spadł. Stoją tu cwaniaki dalej, nie? Stoją tu dalej, stary, spadł mi przed chwilą też, nie? Co? Nie, no makrelka.
No, czekaj. No, co tam?
To my za małe gumy mamy na to konie.
Halo?
Pierdzielę.
Masz, Benek.
To jest makrela?
Nie wiem, ja się na tym nie znam.
Też nie pokam.
To to wczoraj, yy...
Co to, co to jest?
ale łuska schodzi. To to wczoraj tam oczkowało.
No, a co to jest? Majster, co to jest?
Ty, nie mam zielonego pojęcia.
To już wiem, dlaczego na Twitchu łowią.
No.
Co nie?
Może być.
Zobacz, jak to się rusza. No są te okonie tu. Walą, ale normalnie, no coś kombinują dziwnego z tym raczkiem. No nie chcą go, jakby one go, nie wiem, ostraszają. Nie chcą go, z zamkniętym pyskiem go walą. Nie wiem, dziwne rzeczy, spróbujemy coś innego może, bo to...
No to musiała być ryba, nie? Oś. Wyjąłem jednego maluszka. Teraz miałem jakieś branko, coś, ale to kurde, wszystko jest tak niechętne. Jeszcze, jeszcze bardziej jak chyba wczoraj. Masakra. <laughs> Deszczyk. O, spadł. Z zaczepu wyszło i przywalił, nie? Cwaniaczek. Taki maluszek. No ale zapadł szurny. Ile tu łusek leży w ogóle, nie? Ja pierdziu.